Dziś my wspieramy tych górników. pięć miliardów złotych, siedem miliardów złotych. Śmiejecie się, to tak wspieraliście górników? Tak, sprowadzając węgiel z Rosji?
Jeden wielki cyrk w Sejmie. Zaczął się temat finansów i posłowie z dwóch obozów skoczyli na siebie i zrobili jedną wielką awanturę w Sejmie.
Dziś inflacja spadła do dwa przecinek osiem procent, gospodarka imponująco rośnie, inwestycje ruszyły, a z K P O płyną miliardy euro, które realnie pracują w naszym kraju.
Pani poseł Anna Paluch, Prawo i Sprawiedliwość.
Ale przepraszam, panie marszałku, tak przeszkadzają, to się nie da normalnie nic tutaj powiedzieć.
Proszę. Szanowni Państwo, pani poseł ma rację, że uniemożliwiacie jej wy,
A pani Paluchowa to za chwileczkę będzie eksplodować. No.
uniemożliwiacie wypowiedź pani poseł.
No.
To jest prawda.
Ja chcę, ja chcę jeszcze...
Proszę, wypowie- proszę dokończyć swoją wypowiedź.
Troska o finanse publiczne to odpowiedzialność, a tej wam, panie i panowie z PiSu, zawsze brakowało.
Wysoka Izbo! Już trzeci budżet państwa z gigantycznym deficytem. dwa tysiące dwudziesty czwarty dwieście dziesięć, dwudziesty piąty dwieście osiemdziesiąt dziewięć, dwudziesty szósty dwieście siedemdziesiąt dwa zgodnie z projektem. Łącznie siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych. Ciężar zadłużenia przygniata naszą gospodarkę. Drastyczne cięcia wydatków, w tym inwestycyjnych, zmniejszenie wsparcia na inwestycje dla samorządów gmin i powiatów powoduje spowolnienie w gospodarce lokalnej.
Szanowni Państwo,
Proszę państwa, latem, mimo sezonu na prace budowlane, bezrobocie wzrosło o pół procent. W moim powiecie jeden z największych pracodawców, firma Blachotrapez, przeprowadziła redukcję zatrudnienia, zwolnienia grupowe osiemdziesięciu pracowników, w tym czterdziestu, połowę mniej więcej z Rabki. I tłumaczyła to koniecznością dostosowania zatrudnienia i struktury organizacyjnej firmy do aktualnej sytuacji na rynku budowlanym, czyli, przepraszam, kicha. Wasze partactwo ciąży jak kamień polskiej gospodarce. Do dymisji, panie Domański, proszę się nie chować za kobietę.
pan poseł Krzysztof Gadowski, Koalicja Obywatelska.
Do dymisji.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister. Mowa o papierach, o faktach. Takie są wasze fakty tej polskiej naszej gospodarki. Likwidowaliście kopalnie, ile? czternaście. Sprowadzaliście węgiel z Rosji? Sprowadzaliście w milionach ton. Ograniczyliście wydobycie z siedemdziesięciu ośmiu milionów do ilu? Do czterdziestu ośmiu milionów. Ale waszą wizytówką było to, węgiel z Rosji. To było waszą wizytówką. Dzisiaj mówicie o tym, że obciążacie. Obciążacie nas, bo nie robiliście przez osiem lat nic z górnictwem poza likwidacją kopalń. A co się okazało? Że dzisiaj nawet nie wpisaliście w ustawę budżetową o funkcjonowaniu górnictwa obciążenia, jakie ona dzisiaj przynosi. Dziś my wspieramy tych górników. pięć miliardów złotych, siedem miliardów złotych. Śmiejecie się, to tak wspieraliście górników? Tak, sprowadzając węgiel z Rosji? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu posłowi.
Szanowni Państwo, tak właśnie wygląda propaganda w stylu PiS. Otrzymali notatki z Nowogrodzkiej, karteczka, każdy przeczyta. To ja mam do was pytanie. Co zrobiliście z obroną cywilną? To za waszych rządów ustawą o obronie ojczyzny zlikwidowaliście obronę cywilną i ochronę ludności. To przez was przez wiele lat Polki i Polacy nie mogli otrzymać ani złotówki poprzez samorządy i instytucje publiczne. Pan się śmieje, panie pośle, ale pan musi przyznać mi rację, że to rząd koalicji piętnastego października spowodował, że w budżecie państwa jest odpis w kwocie trzynastu miliardów złotych w tym roku, a w przyszłym roku szesnastu miliardów złotych na obronę cywilną.
Boże, ludzie, co to jest?
I ja, wiecie, wasze wycie oznacza, że jest w tej materii znakomicie. Bardzo mi przykro. Ale chciałem wam powiedzieć, że to rząd koalicji piętnastego października powoduje, że po raz pierwszy możemy wydawać pieniądze od wielu lat na schrony, na zakup sprzętu, a tego nie mogliśmy robić, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość.
Pan poseł Andrzej Kosztowniak, Prawo i Sprawiedliwość.
Czy w rządzie zarządzanym przez Donalda Tuska ktoś kontroluje finanse publiczne? Szanowni Państwo, my po dwóch latach rządzenia mieliśmy ponad dziesięć miliardów deficytu, wy macie prawie trzysta miliardów. Nie ma na inwestycje strategiczne, nie ma pieniędzy na inwestycje w samorządach, nie ma pieniędzy na szpitale i leczenie Polaków, nie ma pieniędzy na orzecznictwo. No ale na co jest w takim razie? Macie pieniądze dla swoich kolegów na jachty, na kluby i na defraudację polskiego budżetu.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo.
Panie pośle Weber, Polski Ład. Pamiętamy Polski Ład. Miliardy na papierze. sto miliardów, a właściwie na kartonach. sto miliardów rozwiezionych na kartonach po całej Polsce, rozgrzebanych inwestycji, a teraz fakty, teraz fakty. Ile wydaliście na Polski Ład? Tylko dwadzieścia pięć, około dwudziestu pięciu miliardów, a reszta z tych stu miliardów zostawiliście nam w spadku. I prawda jest taka, że my wszystkie te inwestycje utrzymujemy, utrzymaliśmy i kontynuujemy.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.